Gogglebox. Przed telewizorem. Sylwia Bomba rozwiała wszelkie wątpliwości. Napisała, za jakie środki zakupiła dom dla siebie i córki. Ta kwestia była wcześniej obiektem spekulacji ze strony internautów. Sylwia Bomba to postać, która nieustannie wzbudza zainteresowanie mediów i fanów. Uczestniczka programów Gogglebox, Przed telewizorem oraz Dancing with the Stars. Taniec z gwiazdami przyciąga uwagę zarówno swoimi wyborami życiowymi, jak i otwartymi wypowiedziami na temat prywatnego życia. Sylwia Bomba kupiła dom dla siebie i córki. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Bomba razem ze swoją córką Antoniną wyprowadziła się od swojego partnera. Rok później udało się jej zakupić dom, czym chwaliła się w mediach społecznościowych. Celebrytka na bieżąco relacjonowała proces remontu, tak wygląda człowiek na dermapenie, który jest na wykończeniu. Znaczy, zaczyna wykańczać dom, czyli jest na wykończeniu. Bo słuchajcie, ja nie wiedziałam, że żeby wykończyć dom, to trzeba te wszystkie kleje, panele, zlewy, płytki, listwy, gresy, podwieszenia, kibelki, ceramikę. Matko Boska, czy tylko ja tak ciężko to znoszę? Mówiła w jednym z filmików. Sylwia Bomba przerwała milczenie w sprawie pieniędzy. W przedostatni weekend sierpnia Sylwia Bomba zorganizowała sesję Q A dla fanów, podczas której ktoś zadał jej następujące pytanie, czy jest jakiś hejt, który bardzo cię dotknął? Gwiazda Gogglebox odniosła się do spekulacji wokół kupna domu, napisała, nie pozostawiając żadnych złudzeń, bardzo niesprawiedliwie osądzona poczułam się, gdy przeczytałam, że kupiłam dom za spadek po ojcu Tosi. Tosia odrzuciła spadek w całości, a ja w całości kupiłam dom za swoje.